Ja absolutnie nie uważam, że, że, że byłem chory ambitny, bo czasami to się mówi, że Boniek to szalenie ambitny, ale wie pan, ambicją to, ambicją, ambicją to kilku na cmentarzu kończyło, a nie w dobrych klubach i nie na wysokim poziomie, bo ambicja to jest dobra, ale musi być czymś innym poparta. Ambicja musi być poparta fachowością, umiejętnościami, umiejętność życia w grupie i tak dalej, i tak dalej. Pewnie, że byłem ambitny, ale ja nie znam, ja nie znam piłkarza, ja nie znam sportowca, żeby <laughs> był dobry i żeby nie był ambitny. Nie można pójść w sobotę wieczorem, w sobotę wieczorem do dyskoteki czy do kina, w niedzielę spać do dziesiątej rano i myślę, że się zrobi jakąś karierę.
A kiedy uzmysłowił sobie pan, że musi zejść z boiska? Kiedy przychodzi ten moment, że
U mnie przyszedł za wcześnie. U mnie ten moment, że ja chciałem przejść, przejść, zejść z boiska, był za wcześnie, bo jak ja miałem trzydzieści dwa lata i kończy mi się kontrakt trzyletni w Rzymie z A S Romą, to ja miałem naprawdę w domu emisariuszy z wielu, z wielu krajów. Miałem, miałem emisariuszy e, z Anglii, miałem emisariuszy e, z klubów, e, z klubów e, włoskich, którzy chcieli ze mną jeszcze podpisać kontrakt na dwa lata. Ale co się stało? Nagle zacząłem e, dostrzegać, że na treningu trening mnie już tak nie kręci, jak zaczął mnie kręcić. Kostki czasami były lekko popuchnięte. Ja nigdy nie miałem żadnej poważniejszej kontuzji. Grałem zawsze od, od A do Z. Ja coś takiego, coś takiego jak turnover, to w ogóle nie znałem, że takie słowo, e, że takie słowo istnieje. Czyli grałem zawsze i w tym wieku trzydziestu dwóch, jak miałem trzydzieści dwa lata, tak zacząłem, kończył mi się kontrakt z Romą i tak zacząłem się zastanawiać. Mówię, to jest jeszcze o rok za wcześnie, dwa, bo jeszcze mogę dwa lata pograć na wielkim, na wysokim poziomie. Decyzję podjąłem, że kończę. Chyba wynikało to przede wszystkim z sytuacji, która była w reprezentacji e, Polski, bo ja uważam, że jakby wtedy w tej reprezentacji Polski był inny trener. Ja bardzo często też wtedy zacząłem grać jako libero z tyłu, jako zawodnik taki defensywny obrońca i zagrałem z raz, dwa razy w reprezentacji i to mi znakomicie wychodziło. Kiedyś żeśmy nawet grali chyba z, z Holandią w Rotterdamie, żeśmy nawet zremisowali, tam chyba Van, ba- Van Basten debiutował i tak dalej, i tak dalej. I byli fajni, fajni młodzi chłopacy, byli tacy młodzi, utalentowani piłkarze, był Wdowczyk, był Kubicki, był Prusik, Tarasiewicz, Dziekanowski, tam Kosecki zaczynał do tego dochodzić, Ziober, yy, Urban i to była dobra drużyna. Ja, ja tak mówię, jak ja bym tam z tyłu stanął, ja bym tej drużynie pomógł, to to była niezła paka, to była bardzo silna drużyna i, i mógłbym grać do, do dziewięćdziesiątego roku, kiedy Mistrzostwa Świata były we Włoszech. No ale nie widziałem żadnego tam parcia w reprezentacji. Widziałem, że był trener, który, który, który gdzieś tam coś mówił, że, że on tam nie chce żadnego zawodnika z zachodu.
Że on tu chce mieć grupę harpagonów, prawda, i tak dalej, tak dalej. Mówię, no nie będę się na siłę, nie będę się na siłę wpraszał. I odpadł ten element reprezentowania barw narodowych, no to tak mówię, trzydzieści dwa lata, usiadłem z żoną, mówię, co, kończę grać. Mówię, czy, czy to dwa lata jeszcze pociągnę, czy nie pociągnę, to naszego życia na, na całe lata nie, nie zmieni. No mówię, jak tak uważasz, to tak zrób. Z dnia na dzień podjąłem decyzję, że, że kończę.